死了两次，带来最新的生词。Rap 不是个游戏，没有意思，不能去玩，你很幼稚。
Siemanko, znajdujemy się na przejeździe SSP w Gronowie Górnym na ulicy Berylowej. Gronowo Górne leży w województwie warmińsko-mazurskim, w powiecie elbląskim, w gminie Elbląg. Zaczniemy od prezentacji, że tu jest sygnalizator S2, a tu jest S1. Dobra, tu masz się, zbliża wam trochę, nie dotykać, jeśli tak nie dotkniecie, grozi śmiercią. Tu masz się taki sygnalizator SI2. Dobra, tam jeszcze jest nowy tel KLD. Tel KLD, kiedyś było tu KLD 4103. Tu macie jeszcze taką lampę i tam drugą. Tu jest taka krzynka Monad, takie. Pokażę wam. Linia 204 km 20, 32 i metr 223. No dobra, zrobimy teraz szlak, to jest blisko, ale wam zrobię cięcie. Tutaj mamy szlak na Braniewo i Olsztyn. Tam jest przystanek Komorowo-Żuławskie i jeszcze SSP, które tam nagrywałem. A tutaj mamy szlak na Elbląg. To tam jest już jak zwykle główna stacja w Elblągu. Dobra. Tu jest linia kolejowa numer 204. I tak znajduje się dokładnie na 32 kilometrze i 223 kilometrze tej oto linii kolejowej. Dobra, teraz my idziemy na drugi przejazd z drugiej strony. Właśnie wam pokażę tego TLKLD. Tak oto wygląda przejazd kolejowy z drugiej strony. Proszę, tu jest sygnalizator S1. Już wam mówiłem. A tu jest TLKLD, który wymieniony, co kiedyś był, co nagrywał tu kiedyś Mati 08 KLD 4103. Tu, dobra, teraz my będziemy czekać na przejazd pociągu Regio relacji Elbląg Olsztyn Główny. Już jedzie tam Regio, słychać go.
I właśnie jest SSP załączone. Dobra, to zapraszam teraz na przelot. I to był właśnie przelot pociągu Regio relacji Elbląg - Olsztyn Główny. Słychać tam jeszcze samolot, już o ciekawostkach ja nie będę robił. To więc było na tyle z tego miejsca. Zdawa relację Szymek MK. Nara.